Serdecznie. W drugim odcineczku z Battlefielda. Ja nagrywam około szóstej. Tak więc jeżeli będziecie słyszeć ziewanie jakieś czy coś w tym stylu, no to no niestety nie poradzę nic. Pogramy sobie jako, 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 jako szturmowiec, tak, niech będzie szturmowiec. Zamiast granatnika weźmiemy sobie apteczkę. Będziemy takim supportem w naszym teamie. Dobra, aha, dobra, spieprzyłem sprawę. To zrobimy inaczej. Samobójstwo. Pyk. I odrodzimy się troszeczkę bliżej. No, żeby, żeby nie zapieprzać pół mapy. Jak idioci. Dobra, odrodzimy się, się w B. Może przy jakimś gościu. Dobra, odrodzimy się tutaj. Zobaczymy, tutaj widzę, że już granaty latają, zajebiście. To ja też coś tam od siebie wrzucę. Fajnie. No dobra, może coś pyknie. Jeszcze tutaj często sobie panowie potrzebują apteczek. To jest dla mnie bardzo wygodne. No, pięknie. Drużynowe leczenie. Tam ktoś kurwa biegał. Dobra, padł pan. Eee, o, tutaj gościu padł. No mój. O fuck. Nie za bardzo widzę ich tutaj. Czy oni tu sobie biegają, czy nie biegają? Tu jest mój gościu. Ktoś go strzeli, ostrzeliwuje. Więc nie jest za dobrze. Pan padł. Pyk, dzień dobry. Kurwa, granat. No, tak się zdarza czasami. Dobra, ktoś mnie podniósł, zajebiście. Nie tylko ja myślałem o podnoszeniu. Siema. Tutaj pan. I pan. No nic, no. Trochę go nie widziałem. Dlatego nie pykło. Mam zero jeden, o kurwa. Po prostu mistrzem jestem. Dużo tutaj nie ma jakoś graczy, no ale mówię, no o szóstej nie spodziewajmy się, żeby tutaj wszyscy grali nagle. Yy, tak. Pyk, dzień dobry. Nie pykło. Gościu padł. Nie, podniosłem go, ale punkty, punktów w ogóle nie dostałem. Może nie ja go podniosłem. Też jest taka możliwość. Dobra, tutaj jakieś się wiksy dzieją. Skąd przeciwnik napierdala? Tu raczej nie. Tu raczej tak. Ech, widziałem właśnie tam, że mogłem kogoś podnieść, dlatego biegałem w tamtą stronę, a tutaj okazuje się, że ktoś tam jeszcze obstawiał to miejsce.
Odcineczek będzie jak zwykle piętnaście minut. Mam nadzieję, że zakończy się tak fajnie, że, że nie będę musiał podzielić jakoś. Jest teraz gościu, ja dwóch bije. Oczywiście, no jeżeli będę musiał podzielić odcinek, to podzielę tak jak wcześniej. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Ponieważ nie uśmiecha mi się robić drugiego odcinka czterominutowego. Wam pewnie też nie za bardzo się chce oglądać odcinek czterominutowy. No ale to mówię, to nie w mojej gestii jest akurat. Kurwa. Co? Mam przygwożdżenie jakieś? Kurwa, zajebiście. Eee, ale naprawdę chujowo mi idzie jeden cztery. Dzisiaj sobie pogramy właśnie w operacji Metro. Z tej przyczyny, ponieważ kanały mogą się wydawać troszeczkę nudne. Eee, no właśnie, kanały są trochę nudne. Ale oczywiście też będziemy grać w kanałach. No. Na razie wybrałem Metro, żeby była trochę lepsza różnorodność. Nie podniosę pana. To jest tak, z której strony? Kurwa, najlepiej jest wiedzieć. O kurwa. Zabiję go tym granatem? Nie zabiję. Zabiłem go. No wiedziałem właśnie, że tam biegł kozak, ale nie wyszło. Kurwa, ile w tym metrze jest? Ciach. Gdzie kurwa jesteście? Oni w metrze siedzieli, ale kurwa, teraz ich weź zajdź tak, żeby cię nie sprzątnęli wcześniej. No to jest trochę wyzwanie. No ale... Siema. O, gindu. O, latarkę mam taktyczną, zajebiście. Medyka nie mam jakiegoś wy... wykokszonego. Tak więc... Tak więc... Jeszcze dużo mam do odblokowania. Zobaczymy, jakie mam akcesoria. Celownik mechaniczny. Tu mam A C O G X cztery. Nie, latarki nie potrzebuję. Ciężka lufa się przyda w chuj. Do montażu i strzel. Dobra, tego nie potrzebuję, ale chwyt przedni się przyda, dobra. Zajebiście, będę trochę celniejszy z tych broni. Eee, tutaj. Cyk. To był mój. Czwóreczka. Pan wstajesz.
Z tej strony tutaj też napierdala ładnie. Super. Eee, jeżeli będę markotny, to przepraszam bardzo, ale tak jak powiedziałem, z rana trochę nagrywam. Pomyślałem sobie, że byście chcieli kolejny odcinek może. No za to leczenie też niezłe punkty się obrywa, dlatego lubię być medykiem. <laughs> Taki fast, kurczę, exping. Lekki. Ale fajnie, że mnie podnoszą, to, to jest miłe. Często jest tak. Kurwa, trójbór? Trójbój? Nie? Lol. No, wybiegli jak idioci, no ja więc. Co mi innego pozostało, jak zbierać fragi na nich. O kampieniu też nie można mówić nic w tym momencie, gdy starałem się nie kampić. Jebią granatami, kurwa, no dobra taktyka w sumie. Siema. No tylko, że nic nie poradzę. Kurwa, fajnie, że podnoszą, naprawdę. To jest to, no jak team, kurczę, podnosicie, to masz mniej deadów. No jest to bardzo miłe. No chodź tu, kurwa, gdzie ty pierdolisz? O kurwa. Chyba padł. Bo tam jakiś gościu mój był. Kurwa, ile asyst ci tutaj sobie pierdolę, masz. Dobra. I kurwa. Zostajemy. No jest nieźle. <laughs> Dopiero zacząłem grać, już jestem na jakimś tam... O kurwa. To jest to miejsce, ja pierdolę, to jest tak granatami ładnie można wyczyścić, że stoisz po prostu, amunicję sobie kładziesz pod dupę i rzucasz granatami w tym przejściu. To jest przejebana sytuacja, bo pamiętam, że sam kiedyś tak zrobiłem. No i miałem w chuj kill, naprawdę w chuj kill się tutaj łapało. Dobra, tutaj nikogo nie ma. <clears throat> Przepraszam za to. Tutaj będą wychodzić panowie, więc najlepiej by się przydało właśnie taktyka granatowa, żeby ich powitać. Kurwa, nawet nie wiem, kto mnie zabił, bo i tak go zdjęli. No w tym punkcie jest ciężko, jest ciężko kogoś przepchnąć i tak dalej. W szczególności, że medycy tutaj latają jak szaleni.
I wszystkich podnoszą i tak dalej. To, no, naprawdę ciężko jest przebić się. Siemasz. No ja pierdolę, kurwa. Wbiłem w niego cały magazynek, gościu przeżył. Zajebiście, oczywiście w głowę jakoś super nie celowałem, ale dobra, przynajmniej asysta jest, no ale jednak, kurwa mać, no gościu powinien paść po całym magazynku wbitym w niego. Kurwa, zajebiście, facet stoi. Bomba. No dobra, no czas tutaj napierać na nich. Teraz będziemy od nich trochę od boku ich atakować. Tak więc ciekawa sprawa, może ktoś się nabije. Kurwa. A, ze snajperem mam trochę małe szanse. W ogóle nie rozumiem, kurwa, sytuacji. Po chuj się ładuje lornetkę do snajperki albo do strzelania na dużą odległość. To jest po prostu dla mnie pojebane. Bo tylko i wyłącznie odsłania się swoją pozycję, która jak wiadomo, jeżeli jest się snajperem, no to jest dosyć ważna rzecz, żeby cię nie widzieli. Sprzątnąć kogoś tak, żeby nawet nie wiedział, kto to sprzątnął. Tutaj mamy gościu, kurwa, z latarką, nie? No, oznajmia, że, że leży tam, prawda, czy coś tam stylu. Trochę dla mnie to się mija to z celem. No, kogoś trafiłem. Zobaczymy, czy tam stoi. Właśnie, stoi. Jeżeli rzuciłem tam granatem i kogoś trafiłem, to wiedziałem, że kutafony tam stoją. Więc trzeba było ich trochę zajść. Niestety ratio mam chujowe, bo mam jeden do dwóch widać, bo sześć dwanaście albo sześć trzynaście w tym momencie. Nie będę podnosił tam ludzi, bo po prostu nie ma sensu. Ja tam podbiegnę i ginę po prostu instantly. Więc mówię, to się mija z celem. Dopiero jak moi ludzie... Kurwa granat. Nie, dopiero jak moi ludzie coś tam przeczyszczą, tak? Jakaś szansa w ogóle, żeby coś nie było. Coś mi właśnie waliło tak od lewej strony, ale... A ja sądziłem, że moi ludzie się tym zajmą, jednak... Jednak jeżeli umie... Jak to, kurczę, znane przysłowie, jeżeli umiesz liczyć, to licz na siebie. W tej grze to się w chuj sprawdza. Tak, fajnie, zrespiłem się, kurwa, w środku miejsca, gdzie rzucałem granatami. Tylko rzucałem granatami, tak naprawdę. Nic się więcej tam nie dzieje. Ogólnie, kurwa, bardzo dobry pomysł. Ziomek padł. Fajnie byłoby go podnieść. Dobra, podniósł go ten gościu. O, żyje, kurwa, myślałem, że padł. Się może odsuniemy, bo to widzę, że naprawdę jebią tymi granatami. Kurwa, kto mnie zabija ciągle, no. Może to ogień mnie zabił. Chuj wie, co się dzieje. Tutaj pan apteczkę weźmiesz. Coś ciebie pizdnie, to przynajmniej odsuniesz.
Tutaj granacik. Często dobrze rzucony granacik naprawdę nie zabija. Coś ich przepychamy, wiecie? Mm, nie chcę się świętować za wcześnie, ale jest na razie chyba całkiem nieźle. Kurwa, ktoś tam stoi, tak jak czułem. O, widać na kropeczkę na minimapie. Gościu jebie z ciężkiego karabinu maszynowego. Z C K M-u, więc zajebiście po prostu. Siedzi sobie i napierdala. Mm-hmm. Zajebiście. No i takiego podejść to jest ciężka sprawa. Kurwa, to moi jebią, to moi... Kurwa. Tak, to moi jebali. O kurwa. O kurwa, kurwa, kurwa. Dobra, na Jana lecimy. Trochę. Żeby apteczka się przyda ludziom. Fajnie by było im tam piznąć granatem. To tak, żeby się nie zbliżyli za wcześnie. Nie wiem, jak ktoś tu wchodzi. Przeciwników. No chodźcie, chodźcie. Przydałaby się amunicja, to bym trochę jebał. O fuck. Wyleciałem trochę za teren działań bojowych, ale <clears throat> myślę, że nie będzie z tym problemu. Jeszcze minutkę sobie pogramy, bo widzę, że na liczniku już mam bardzo dużo nabitego czasu. Siema. No, tak jak mówię, oni mają trochę łatwiejszą sytuację, że oni sobie jebną granatnikiem i do widzenia. Ja natomiast jestem w gorszej sytuacji. Kurwa mać, no to wybiega gościu, rzuca granatem, spierdala. To jest bardzo dobra taktyka, tylko że też zabójcza. Nie za bardzo mam co zrobić w tym momencie. W momencie, kiedy ogarniam, że kurwa granat mam pod dupą jednak. Dobra, ginę teraz i kończymy. Dobra, kogoś zabiłem, zajebiście. Świetnie powiem, tylko że już kończę nagranie, więc super. Siema, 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 siema. No kurwa, no będę musiał ciąć tym. Dobra, padłem. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, myślę, że nie było źle. Tutaj, żeby statystyki sprawdzić, dziesięć szesnaście, jestem dwunasty, dopiero zacząłem. I kontynuujemy w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.